Siemaneczko panowie, piętnasta godzina, ja spędziłem wszystko. Zostały trzy gołąbki, tylko dwa gdańskie i deresza nie spędziłem. Światełko wyłączymy. Jest godzina piętnasta. Gołębie jeszcze nie były karmione. W pojemnikach woda zamarzła. Nie. U nas jest bardzo mocny mróz. Bolek do mnie dzwonił. Czy zaciąg u mnie dobrze chodzi? Nie chodzi w ogóle, Bolek, tak samo jak u ciebie. Nie da rady go ani otworzyć, ani zamknąć, bo deszcz padał. Zobaczcie. Nie da rady. Nie da rady. Spędziłem, bo parę dni nie było gonionych. Ja jadę po dwa e, ciemne. Idę, bo kurier tam ma zaraz przyjechać. Nie były gonione parę dni. W ogóle. No i gdańskie też chodzą. Jeden już widzę gdański siedzi na dachu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie na kanale o pocztowych. Życzenia w nowy rok. Najlepszego. O, jeden gdański już zobaczcie gdzieś, ale mrzawka jest. Mrzawka. Muszę popatrzeć, bo kurier zaraz będzie. Myjkę ma przywieźć. Nie ma jeszcze. A ja jadę piętnaście kilometrów stąd odebrać dwa gołąbki. Lotowałem. Mrzawka i tak daje. I to zamarza. Zobaczcie, w ogóle ślizgo jest, nie? Jest bałagan. Niegonione. Nic jeszcze nie usiadło. Tam jakiś widzę murzynek usiadł, a to chyba ta z brudką. Niech się przelecą. Koczkodany. Jastrzębia nie widać. Coś tam świrują. Nie wyrabiam ich. Tu muszę stać, bo patrzę na kuriera. Kurier przyjedzie, to kończymy nagrywanie. O Gdański przyszedł skądś. Coś tam świrują. Trzy gołębie tylko na gołębniku w środku są. Jeszcze nie były karmione. Zobaczymy, o który ten kurier przyjedzie. No tu gdańskie trzy chodzą. W stadzie, zobaczcie, normalnie kręcą. Ale mrzawka pada, troszkę zmoknął. Mrzawka, mrzawka. O tu gdański. Troszkę się zniżyły. Jest ich z dwieście, jest ich na pewno. A słychać jak pompują.
Słychać, jak ciekawe, czym pojadę. Umyjkę Ola zamówiła, muszę odebrać. Coś. O, tu jeden już klapnął. Jeden klapnął, jak starczy, że jeden klapnie, zaraz drugi klapa. Klapa drugi. A nie. Gdańskie pierwszy raz śnieg chyba widzą. O, jeden już jest. Zaczynają siadać. Dobrze siadają. Ile wylatały? Trzy minuty? Może cztery minuty. Szału nie ma. Ale skrzydła chociaż rozprostowały. Po dłuższym czasie. Tam cztery bardzo wysoko. O, idzie Gdański, poszedł. Wiedzą, o co chodzi. Jakiś tam ciemny siedzi na hali. Będzie do zlikwidowania. Nie wiem, co to jest. Nie mam czasu, bym go... O, jedzie kurier, kurier wjeżdża. Dobra. Jak przyjedzie akurat. Wjeżdża kurier. Muszę uciekać. O, dwa tu się zerwały. Tygrysy. Para. A te nie chcą usiąść. Dobra. Ciężka ona? Ciężka ta myjka? Czy ciężka?
Nie.
Ona jest na palecie?
Tak.
Na busa, co? Rzucimy ją jakoś?
Tego tu?
No.
Nie ma najmniejszego problemu, co tutaj.
Mam pusto. Jak ona wygląda? Ta czerwona?
Ta czerwona.
A w dwójkę ją nie damy rady, co?
Jeszcze raz?
W dwójkę ją podniesiemy?
Myślę, że tak.
To? No i wrzucimy tu i...
Zaraz powiem panu dokładnie, ile kilogramów.
No setkę podniosę. Dobra, panowie. Pozdrawiamy. Tu o, zobaczcie, trzy już siadły gołąbki. Trzy już siadły. Ile tam, ile Ola ma zapłacić tam?
Osiem stów.
osiem stów, dobra już. Pan tu ją rzuci.
Damy radę.
Damy?
Zaraz panu powiem dokładnie, ile to waży.
Nie, damy radę. Jak ty widzę tak suniesz, to ją damy radę.
No właśnie.
Co?
Też mi się tak wydaje.
To musimy wrzucić na busa. Dobra, pauzuję.
sześćdziesiąt kilo jest.
Ile?
sześćdziesiąt.
To sam bym to wziął. sześćdziesiąt kilo, panowie. Myjka wrzucona na busa. sześćdziesiąt kilo plus paleta. Nie było tragedii, nie było. Dobra, panowie, pozdrawiamy. Ja lecę. Rozliczę się z panem. Gołąbki usiadły i jazda dalej. Panowie, wziąłem taką klateczkę na dwa moje asy. Zobaczcie, jaki lód jest w ogóle, nie? Odpalamy wóz. Niech trochę się nagrzeje. I dogramy jeszcze te kotki moje. Ciekawe, jak to zapali. Wszystko zamarznięte. Zaraz zobaczymy, ile stopni jest. Dobra, na maksa ogrzewanie. Ile stopni? Ale nie jest. Dwa. Czek widzę się pali. Dwa i pół na, dwa i pół na minusie. Długo nie chodził, czek się pali. Akurat niech pochodzi trochę. Zobaczymy, jak to tygryski. Tygryski sobie ważą. Te jeszcze siedzą. Tam siedzi jeden na hali. Zobaczcie. Muszę go przypalić, ale dzisiaj go nie przypalę. O, tu siedzi. Albo to z brudka może. Zobaczymy, czy to brudka. Brudka może być. Ona tam potrafi. Ale ona ma prawo, ona jest po... Wszystko zamarznięte. Ale dwa i pół na minusie. Ale nie czuć mrozu.
Szukamy brudki. Będę wiedział, że to ona. A jak nie... Gdzie ta brudka nasza jest, czy nie ma w gołębniczku? A patrzcie, jakie mokre mają te. Mokre, mokre. Bo aż takie ciężki lot mają. Nie ma naszej brudki tu. Nie ma naszej brudki. To ona będzie. Ona, ona na dwieście procent, bo tu córka widzę jest, albo synek. Ona ma dużą brudkę. Dobra samica. Lotowana była mocno. Te z brudkami są mocne gołębie. A, te mam niepotwierane, panowie. Yy, klapy. Dlatego mówię, co jest zgrane? Zobaczcie, klapy nie są potwierane. W ogóle dobrze, że podeszliśmy tu. Wiedeński. O, cały mokry jest. Zobaczcie, jaki mokry od tego. Szron taki ma. No, pada, pada, pada. I gołębie w szron były gonione. O, o, zobaczcie, jaki mokry. No. O, jaki mokry. Mokre, mokre. O, o, siema tygrysy. Siema. No to brudka to będzie na dwieście procent. Tu mam parę dzieciaków. Dobra, ja uciekam. Może już bus puścił troszkę. Siedzi tam. Ale tam jakby siwa siedziała. Śniegu chcą, zobaczcie, na kurnik lecą. Dobra, dogramy na miejscu. Jakiś filmik. Jedziemy. Dzwonię do tej pani. U nas zima, wszystko zamarznięte. Teraz zobaczcie, dałbym na lęgi. Teraz zganiam dwa i pół na minucie. W nocy ma przyjść siedemnaście i wszystkie jajka do wyrzucenia. Ale każdy robi po swojemu. Ja puszczam dopiero pod koniec lutego. pierwszego marca gdzieś. No, w połowie lutego. Zobaczymy, jakie te mrozy jeszcze będą. Dobra. Pozdrawiamy.
Panowie, jedziemy dalej. Cały czas jedziemy. Tutaj jest dziesięć kilometrów do Elbląga. A ja je puszczałem tam przed tym lasem bodajże. A one gdzieś się zatrzymały za tym lasem. Nie mogły przebić się. To są gołębie z tego roku. Widziałem już je na zdjęciach. Oni nie mają w ogóle gołębi. Dwa i pół miesiąca, dwa miesiące te gołębie u nich są. Siedziały cały czas na dachu. On nie, nie karmił ich w ogóle. I dopiero około paru dni zaczęły wchodzić na parapet i do domu wchodzą. Mam tu kartonik, ale jest bardzo ślizgo. W ogóle tu jest zimniej, cztery i pół, cztery i pół na minusie. Nie ma co świrować, bo naprawdę jest lód. A my to tu zawsze puszczałem. To będzie czternaście kilometrów, piętnaście Elbląg. Do nich jest dwadzieścia, a ta pani mówiła. Do Elbląga. Orliniec, czy coś takiego, miejscowość. Mam skręcić na Orliniec. No ja tu puszczałem zawsze, Pamięt, poznajecie? Tu puszczałem, to one wtedy zginęły. Mhm. Zobaczcie, dopiero, dopiero weszły do gościa. Spisał numer telefonu i zadzwonił. Tak to nawet nie wiedział, że tu gołębie latają. A jeżeli były warunki, to one by wróciły. Tylko też nie wiadomo, to pierzaki. Trochę nagubiłem ich. <clears throat> W ogóle przeziębiony jestem. Gardło mnie gryzie. Dobra, pauzujemy. Jesteśmy w tej miejscowości Solnica. Solnica. Musimy się kierować teraz na miejscowość Orliniec. O, jest tu w prawo. Orliniec. I koło domu gdzieś pierwsza w lewo. Rakowiska, Orliniec. Dobra, dobra. Wczoraj złapał ten panie, bo tak to one nie były daleko od domu. No ale nikt by nawet nie wiedział, że tu są, nie? I pierwsza w lewo koło jakiegoś domu. Pierwsza w lewo. To chyba tamten dom będzie. Pierwsza w lewo. Panowie, nie wiem, czy dobrze jadę, czy, czy niedobrze, ale jak dobrze, to żyły sobie dwa miesiące na tej stodole z tyłu. Siedziały sobie. To jest pięćdziesiąt jeden B musi być. Zobaczymy. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Zaraz zobaczymy. Zadzwonię do tej pani. O, tu se żyły.
O, jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jeden, dobrze, dobrze, to chyba tutaj. Dobra. Idziemy. Dzwonimy, idziemy. Jak to tutaj, to drżyły tu dwa miesiące na stodole. I tu zobaczcie, nie ma żadnych gołębi. Gołębie nie zostały złapane na gołębie, tylko sobie tu się zaklimatyzowały. Dwa. Mówię, odebrałem dwa gołąbki. Zobaczcie. Groszek i siwy. I ile one czasu był u pani tu?
Wie pan co, y, tak jak mąż mówił przez telefon, około tutaj dwóch tygodni.
Ponad dwa miesiące? Nie, dwa miesiące on mówił.
Tak, tylko że one tak przylatywały. Najpierw były przed świętami. Y, widzieliśmy je tutaj na dachu, bo mąż czyścił, a później właśnie y, po świętach, nie? Teraz.
I zeszły aż na parapet.
Y, na, najpierw tutaj na parapecie, na dachu, no i z drugiej strony mamy jeszcze
A kto je karmił? Nikt, nikt ich nie karmił, nie?
Nie.
Wytrwały, nie? Dobra, dziękować pani, życzę zdrówka.
Proszę bardzo.
Jak najlepszego.
Dziękuję.
Panowie, i tak gołąbki zostały odebrane tu od kobiety. Groszek i siwy, zaraz pokażę. Tutaj były około dwóch miesięcy, ten pan twierdził.
Cicho.
Po dwóch tygodniach zeszły na ten parapet. I weszły, do domu weszły, złapaliście?
Yy, tutaj mamy takie okno na piętrze.
Mhm.
One tutaj wczoraj spały na tym parapecie tu u góry. No i mąż po prostu otworzył te okno, nawet się nie ruszyły, dały się złapać.
Mhm. Elegancki, nie?
No.
Dziękować.
<laughs>
Do, dobrze telefony były, bo tak to by, byście musieli trzymać gołębie, nie?
Znaczy, no byśmy pewnie do stowarzyszenia y, zadzwonili jakiegoś, nie? No bo mają jednak obrączki, nie?
Mhm. Dobra, dziękować, zdróweczko.
No, proszę bardzo, dziękujemy.
Tak to właśnie wyglądało. W porządku, rodzinka zadzwoniła. Później wrzucę filmik. Tutaj gołąbki były. Pokażę, jak one wyglądają. Co to jest? Zobaczcie. Taka bestia. I taki. Ale jakie zniszczone. Jakie zniszczone moje dzieciaki. Ale są. Latać potrafią. No i dobrze, jedziemy. Najważniejsze, że jadą do domu. Dwa gołąbki. Jeden bardzo ładny. Zobaczcie. Czyściutkie, równiutkie, a takie malutkie są. Parka. Groszek będzie samczyk. Żebym był szybciej, to bym je wypuścił. Jadą do domku dzieciaki.
Niecałe dwadzieścia kilometrów się zabłąkały. Zobaczcie, gołąbki sobie żyły. Uparte. Ten widzę młodziak szczepiony był, ma skówkę niebieską. No. Puścimy je. Nie, już ich nie puszczę. Pauzujemy. Pan kopareczką. Takich ludzi jest bardzo mało. Ale widzicie, co pani powiedziała. Jakby nie miały obrączek i telefonu, to by do stowarzyszenia zadzwonili i by je oddali. Inni, inni to by się nie martwili. Są to są. Są ludzie i ludziska, tak jak ktoś tam napisał, że są ludzie i taborety i ludzie. Dobra. No i te chyba nie wyjadę, bo tam się zakopałem, bo tu mam letnie opony. No, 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 ciężko, ciężko. Damy radę. Dobra, pozdrawiamy. Jeszcze coś tam nagramy u mnie. Jadą dwa asiory. Dobra. Jestem już tutaj. U siebie szesnasta dwanaście. Ciemno. Gołębie widzę, że nie chcą wchodzić. Bo jeszcze głodne są. No jak gdańskie. Będzie ciężko, nie? Są do gołębnika od razu wskoczyły. Dobra, troszkę im wsypiemy jedzenie. Skówki im dałem. O, tu jest jedna. O, dwa. Patrzcie, jak siadły. Tu są dwa. O. O, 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 o. Poznał gołębnik. Co? Świrze, co jest? O, ta też, zobaczcie. Chodź, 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 chodź. Dobra. Szykujemy im jedzonko. Później im jeszcze doniosę. Im się będzie chciało pić na bank, bo ma woda zamarznięta. Samicą kubek sypnę. Starczy wam kubek na razie, później wam doniosę. Jeszcze dam im tu. Chodź, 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 chodź.
Pić im się chce. Patrzcie, jakie tygrys, tygrysy. Tamte z kwarantanny już mogę przynieść. Tydzień czasu. Jeszcze będzie trzeba im donieść jedzenia. Chodź, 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 chodź. O, idzie. Ten groszek przyjechał. Na razie im starczy. O, zobaczcie, idzie. Głodne były. Groszek pije. Dobra, niech wchodzą. Kurczę, nie będę mógł ich... Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, wszystko siedzi jeszcze. Chodź, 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 chodź. Wszystko zamarznięte. Otwieramy. Później doniosę. Dobra, panowie, jak się podobał film? Nie mogę ich zgonić. A tu mamy żarno, czy nie? A tu, a tu, że ten jest. Tu mam proso. Śnieg jeszcze zaczął padać, zobaczcie, normalnie śnieg pada. Nie wiem, czy widać? Śnieg. U Andrzejka śnieg, nie też teraz śnieg. Będą wchodzić. Tylko nie mogę zaciągu zakręcić. Dobra, pozdrawiam. Ja idę wypić herbatkę, tableteczki i film powklejam, później do nich jeszcze przyjdę. Coś tam muszę przedłużać jeszcze znaleźć. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Komu się podobał, nie dałeś suba, zasubskrybuj kanał. U nas zima, idzie zima ostra. Patrzcie, jaka zima. No ale daje śnieg, zobaczcie, patrzcie. Patrzcie.
Śnieg pada. Ostry, ostry śnieg pada. Do zobaczenia.